Witajcie. Przed nami kolejny tydzień Wielkiego Postu, kolejny tydzień pracy, kolejny tydzień nauki, różnych wyzwań. I z jakim słowem dzisiaj przychodzi do nas Kościół? Co nam mówi? Czytaliście dzisiaj o tym, Pan Jezus ze dwa razy w tej Ewangelii powiedział: to wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Abyście się wzajemnie miłowali. To jest chyba największe zadanie, jakie dostaliśmy od Jezusa. Pamiętacie? Są dwa najważniejsze przykazania. Miłuj Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, ze wszystkich sił swoich. To jest pierwsze, najważniejsze. Ale jakie jest drugie przykazanie? Miłuj swojego bliźniego jak siebie samego. I wtedy, kiedy ty miłujesz bliźniego, a on miłuje ciebie, to jest miłość wzajemna. I po co to wszystko? Są w środku dzisiejszej Ewangelii takie ważne słowa. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Czasami zastanawiamy się, co to znaczy być radosnym. Gonimy za szczęściem. Przecież chyba nie ma człowieka na świecie, który nie chciałby mieć w sercu radości, który nie chciałby mieć radości, który nie chciałby być szczęśliwy. Każdy za tym dąży. No właśnie, dzisiaj Ewangelia przychodzi do nas z bardzo ważną podpowiedzią. Tak naprawdę, żeby doświadczać radości, potrzebna jest miłość. Żebyś był prawdziwie szczęśliwi, szczęśliwy, żebyś była prawdziwie szczęśliwa, najpierw musisz prawdziwie kochać i prawdziwie być kochaną. Myślę, że czasami to jest, wydaje nam się to mm, nielogiczne, no bo zobaczcie, wyobraźcie sobie, że macie coś, macie jakąś zabawkę, jakąś nową grę i jesteście radośni, bo to macie. I nagle ktoś do was przychodzi i mówi: podziel się, ustąp mi, ja chcę też pograć. I czujecie, że wasza radość spada, tak? Że jesteście mniej radośni, bo radość wam daje gra na komputerze. A Jezus mówi, jeżeli się wzajemnie będziecie miłować, to będziecie mieli radość i to radość pełną. Nie tylko, wiecie, taką radość, że będę czuł się dobrze, że będę czuł, że naprawdę jestem szczęśliwy, ale taką głęboką radość, która czasami może nie ma nic wspólnego z uczuciami, bo dzielisz się i <laughs> tracisz, ale w sercu masz głęboką radość, bo umiłowałeś bliźniego, bo umiłowałeś brata, siostrę, koleżankę. Zobaczcie, Pan Jezus dał nam przykład tego, jak kochać.
Dał nam przykład tego, jak dawać siebie. On całkowicie zapomniał o sobie, to znaczy On oddał nam swoje życie. I On do tego nas zaprasza. On zaprasza nas do tego, żebyśmy właśnie w swojej miłości dawali siebie, dawali innym swój czas, swoje dobra, może dzielili się swoimi pieniędzmi. Zastanów się w tym czasie, który pozostał do końca Wielkiego Postu, jak możesz bardziej kochać, jak możesz bardziej być dla innych. A wtedy jestem przekonany, że odczujesz prawdziwą radość, takiej, która cię całkowicie wypełni, bo ona jest pełna. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia, dobrego tygodnia. Z Panem Bogiem.